Kobiety gadają dużo więcej od mężczyzn, średnio wypowiadają dwadzieścia tysięcy słów dziennie, a mężczyźni zaledwie siedem tysięcy. Tylko że to jest kompletna bzdura. Ja jestem przygłup i jeszcze nie wiecie, czym was zaskoczę i polecam mnie obserwować. Być może słyszeliście ten mit z podanymi właśnie tymi liczbami. Skąd one się w ogóle wzięły? Bo pewnie z jakiegoś badania naukowego, co nie? Co nie? To twierdzenie tak naprawdę pochodzi z książki z dwa tysiące szóstego roku autorstwa neurobiolożki Louann Brizendine zatytułowanej Mózg kobiety. Ale źródłem nie było badanie ani żadna praca naukowa. Źródłem był poradnik. Językoznawca Mark Liberman prześledził twierdzenia z tej książki aż do ich pierwotnych źródeł i okazało się, że pochodzą one z porad małżeńskich chrześcijańskiej prawicy, między innymi od założyciela Focus on the Family Jamesa Dobsona. Wygląda na to, że autorzy tych poradników małżeńskich po prostu wymyślili te statystyki z niczego. A jak jest naprawdę? Większość badań, w tym duże metaanalizy, wskazują, że praktycznie nie ma żadnych istotnych różnic między płciami w ilości wypowiadanych słów. Naukowcy podkreślają, że zróżnicowanie wewnątrz każdej z grup, które wynika ze stylu życia, zawodu czy osobowości człowieka, jest znacznie większe niż jakiekolwiek systematyczne różnice pomiędzy płciami.